A jak sie jedyn dowiōł, to szachermacher zrobiōł. I bym, bym, bum, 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 rum, taj, taj, rum, tum, tum, to szachermacher zrobiōł. I bym, bym, bum, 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 rum, taj, taj, rum, tum, tum, to szachermacher zrobiōł.
Kupy ludziom miele i piją se w niedzielę.
Kupy ludziom miele i piją się w niedzielę.
A jak sobie czasem łyknę, to na żonkę ostro krzyknę. Wiele złotych czynić muszę, bo bogaty zostać muszę.
Jestem ładnŏ młynareczka, mōm jŏ chłopa z Chmielowieczno. Na spódniczkę mi całuje, to w starej se potańcuje.
Baba Jaga to jestem ja, ale mam jeszcze drugie imię. Radzę zapamiętać, bo będę odpytywać i nie można mnie wykiwać. Na drugie mam Babcia Ina. Witam was na urodzinach. Powiem wam szczerze, że w krainie baśni bajki się biły. Chciały przyjść do was. Tak się kłóciły, no i zabrałam. Prócz Jana Brzechwy, trochę Chotomskiej, Julka Tuwima i jeszcze różne smerfne kawały i tak kabaret.
Bardzo dobrze. Oddychasz? Super. Bardzo dobrze tak wyglądasz. W tym momencie.
Gratulujemy serdecznie.
Nie, tego jeszcze nie macie, nie? Takiego kształtu nie macie.
I puchar za zajęcie pierwszego miejsca.
Panowie już przygotowują scenerię, by już za
Tutaj Marek, który już jest na środku, zaprezentuje Wam, jak działa broń czarnoprochowa. Co to jest broń czarnoprochowa? Jest to broń, która strzela prochem. Proch czarny jest to mieszanka saletry, węgla drzewnego i siarki. Oczywiście w odpowiednich proporcjach, jakich nie powiem. Może później. Teraz Marek pokaże Wam, jak działa czarny proch. Ten proch wymyślili Chińczycy, potem Europejczycy wymyślili, że nie tylko do petard można tego używać, ale też do strzelania i to dosyć skutecznie. W taki sposób spala się ten proch, dając dużo dymu i dużo ognia. Nazwa tej broni wzięła się od tego haka, który tu nie widać. Ten hak służy do tego, żeby zaprzeć się o mury miejskie lub o pawęż, czyli taką dużą tarczę artyleryjską i zminimalizować odrzut. Tak działała hakownica. Nie było zbyt dużego huku, jest to